Siemanko. Z okazji kończącego się aktualnie roku i nadchodzącego nowego chcieliśmy wszystkim naszym najwierniejszym fanom przede wszystkim, których tak bardzo doceniamy, złożyć najlepsze życzenia noworoczne.
Tak jest, czyli tańszego paliwa, więcej mocy i lepszych czasów Wam życzymy. No i właśnie korzystając z tego, że ten rok się kończy, to chcieliśmy się jeszcze przypucować trochę, w zasadzie to najbardziej ja, żeby nie było, że nic nam się nie udało przez ten rok osiągnąć. To ja chciałem powiedzieć, że były takie zawody na 1/4 mili Fast Vac, odbyły się one w czerwcu, w których udało mi się nawet zająć, uwaga, pierwsze miejsce w klasie Drag FWD Turbo. Nie zrobiliśmy z tego takiej pełnej relacji, bo Norberta wtedy ze mną nie było, no ale jakieś tam urywki się nagrały. Więc wrzucamy Wam je teraz, taką skróconą relację. Żebyście nie myśleli, że ja tak całe życie tylko próbuję złamać te 15 sekund, nigdy mi się nie udaje i w ogóle to zawsze jestem ostatni, no nie? Tym razem było inaczej, także życzymy Wam miłego oglądania i widzimy się w przyszłym roku. Na razie.
Na razie.
Kupować.
A szału nie robię, ale 170.
Tak duże są ślady, mimo tego, że często ci zawodnicy nawet nie robią burnoutów przez samą linię.
Startu, ale też swoimi. Tak, Renówka jedzie z Audi A3, więc mamy już Renówkę. Lepsza w kwalifikacjach była Renówka. Więc to Renówka wybiera sobie tor. Prawy tor chyba już wybrany. Jeszcze A3, ona powinna się ustawić. A póki co finał klasy Drag FWD Turbo. Auta przednionapędowe z napędem A3. No i tutaj Meganka była pierwsza w kwalifikacjach.
No tak.
Chociaż tylko 30 była szybsza. Pytanie, czy dowiezie do końca.
Kurwa, nie weszła.
Prawy tor, dokładnie. Prawy tor, czyli Meganka. Ona zajmuje pierwsze miejsce w klasie Drag FWD Turbo, a drugie miejsce należy do Audi A3. Mamy Mercedesa z numerem 145, jego konkurentem będzie BMW 1 z numerem 180. Druga para półfinałowa. Tak. Meganka się cieszy z pierwszego miejsca. Trzeciego miejsca nie ma, więc drugie miejsce tylko rozdajemy i pierwsze. A pierwsze miejsce swoim Renault Megane RS zajmuje zawodnik z numerem 203. A jest dobrze. Tak, zapraszamy na drugie miejsce pana z Audi. Okej, jeszcze została nam jedna klasa.